W kursie każdy z zawodników balansuje na monocyklach. Co niby w tym fajnego? Będziemy rzucać do siebie piłki i ten, kto na monocyklu utrzyma się najdłużej, wygrywa włóczkę. Dobrze, Sushi. To brzmi całkiem zabawnie. Oby to się udało. Wszyscy gotowi? Start! <śmiech> <śmiech> Lopsiku? Eee, czy wiesz co oni robią? Hej, Bibi, grają w grę. Dobrze się wspólnie bawią. A masz? A, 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 to nie fair. Mogłaś się uchylić. Uh. A, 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 a. Uh. Dobrą zabawę! Wygrałem! Ale nie bawiłem się zbyt dobrze. Prawdziwa katastrofa! Poczekajcie, chyba mam dobry pomysł! Oh, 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 Terry! zeskocz! Hej, wspólne <śmulne> skakanie jest super! A jeszcze zabawniej będzie, kiedy pobawicie się z klaunów! Macie na to ochotę? Tak, straszem. Te jednokocie statki są super szybkie. Lećcie za mną, tędy! Nie. Tędy. O, ci przyjaciele, jak cudownie, że przebyliście na ratunek! Przyjrzymy się sprawie z bliska, żebyśmy ustalili, jak cię uwolnić! <grym> <grym> Ale jak się poruszać w kosmosie? Użyjcie mojego kosmicznego napędu! Napęd kosmiczny, filu! W tym lodzie uwiązł statek AstroKotki! Uuu! Nie go! O nie! Kosmos zapomniał, że asteroida mrozi wszystko na swojej powierzchni! Uwolnienie was bez dotknięcia asteroidy nie będzie wcale łatwe. Staram na Alcie pomysł! Wykorzystamy te susi! Znacie napęd kosmiczny! Dziękuję moi przyjaciele! Ale statek nie chce ruszyć! Chyba jest problem z silnikiem. Hmm. Hej! To jest mój kosmiczny ziemniak! Ha, ha, zawędrował aż tutaj! O! Ach, dziękuję, Kosmo! Statek znowu działa! Łodzi podwodnej! Gotowi na nową arcymisję? Oczywiście! rozkaz! Jeszcze jak gotowi! Bardziej niż gotowi! Spójrzcie, koci przyjaciele! Wypływamy na morze. Płyńmy dalej, arcykatki! Wąsiki nam powiedzą, gdzie są śmieci. Znajdziemy je i wyłapiemy. Wow. Pr, o, e? Wąsiki mówią mi, że jakieś śmieci są tam! Hm. Śmieciuch na mnie umknie! Góra plastiku na kursie! No mój ogon! Ile plastiku trafia na dno morza? Ale świetnie nam poszło! Tak, Lampo! To pora na kluseczki babci Piny! Ha. Ha. Jeszcze nie, Klopsiku! Najpierw spójrz Ale dużo śmieci! Nie można ich tu zostawić! Musimy znaleźć sposób, żeby je wyłapać! Płynimy za nimi! znajomej Zatem zbierzmy nasze zguby. Widzę pierwszy Mam go na fiody znalesiony! A tu jest kolejny? Mam go! Oj, sorki klopsiku! Widzę prezent na górze, Pilu! Ale jak się tam dostać? Pozwól, że się tym zajmę! Ha, ha, ha. Brawo, milady! Wąsiki wskazują na czubek wieży z zegarem! Nie widzę plezierów. Ależ jest, pilu, jest w zegarze z kukułką. Ja go wezmę. Spokojnie, tym razem go złapię. Proszę go złapać! Miau. A, złapałem! Miau. Hmm? No! Dzięki, Brokocie! Świetnie ci poszło lampo.